Olga, jesteśmy po gali Lwice Biznesu, odebrałaś statuetkę. Powiedz, kim jest dla ciebie Lwica Biznesu? Czy ty siebie takim mianem oceniasz?
Lwica Biznesu jest dla mnie czymś wyjątkowym. Jestem naprawdę zaskoczona tym wyróżnieniem, dlatego że uważam, że każda kobieta powinna dążyć do tego, żeby zostać lwicą biznesu, jak i życiowo, i zawodowo. Nawet jeżeli jest zwykłą taką przysłowiową panią, która tylko siedzi w domu i jest, to warto walczyć o siebie, bo ja właśnie byłam taką kobietą i stałam się kobietą niezależną od 3 lat.
Napisałaś w książce, że generalnie wszystko załatwiasz od ręki, ale są rzeczy, które załatwiasz od tak. Jak to robisz?
Po prostu, z automatu. To robi się naturalnie, z całym sercem. To jest najważniejsze, żeby robić to z całą sobą. I tylko tyle. I to wszystko wychodzi i się udaje.
Jest z tobą twoja córka. Czy ty, tak jak mama, jesteś już młodą lwicą?
Tak.
A co robisz, powiedz, uczysz się?
Tak.
I idziesz jak burza?
Tak.
Czyli mama jest dumna z córki.
Oczywiście jak najbardziej. Myślę, że będzie szła w moje ślady.
Tak? Już przejawia zainteresowania?
Tak, jeżeli chodzi o medycynę estetyczną jak najbardziej i budowa serca, jeżeli chodzi o sekcję zwłok, jest opanowana.
Tak, dziękuję wam, dziewczyny, za rozmowę i życzę sukcesu w nowym roku.
Dziękuję ślicznie, wzajemnie.